Witam Państwa. Znajdujemy się dzisiaj na polach warzyw kapustnych. E, tutaj mamy kapustę pekińską, kapustę białą, kapustę czerwoną, włoską, kalarepę i brokuł. Bardzo często zadawanym pytaniem przez producentów jest to, czy programy nawożenia warzyw na zbiór letni wyglądają tak samo jak programy nawożenia warzyw na zbiór jesienny. Otóż jeśli chodzi o nawożenie mikroelementowe, tutaj w zasadzie nie ma żadnych różnic, a więc używamy produktu GREENMIX jako takiego produktu kompleksowego zawierającego magnez i mikroelementy. E, oczywiście nie możemy zapominać o dodatkowych dawkach boru, czyli produkt BOROGREEN. No i jeszcze możemy zastosować molibden, który również przez warzywa kapustne jest lubiany, czyli produkt Molistar. Cały czas stosujemy również produkty aminokwasowe, aby dostarczyć roślinom wszystkie niezbędne aminokwasy. Takim bardzo fajnym produktem jest również produkt Kalfomy, czyli takie unikatowe połączenie fosforu i wapnia, jak również azotu. I tam mamy też właśnie te mikroelementy szczególnie istotne dla warzyw kapustnych, czyli bor i molibden. Różnice w nawożeniu warzyw jesiennych i letnich wynikają głównie z takich zabiegów doraźnych, czyli na wiosnę staramy się niwelować skutki niskich temperatur, więc słabego przyswajania fosforu, czy też przymrozków, więc działamy przed przymrozkami, jak i później już regeneracyjnie po przymrozkach. Jeśli chodzi o zabiegi letnie, tutaj przede wszystkim działamy, żeby niwelować negatywne skutki wysokich temperatur. I tutaj możemy zastosować produkt Revival, czyli dostarczyć łatwo przyswajalne aminokwasy i wapń, nawet w przypadku występowania bardzo wysokich temperatur. No i drugim takim zabiegiem jest produkt, zastosowanie produktu Eranthis. Eranthis jest to nowy produkt, który wspomaga nam roślinę przy wykorzystaniu efektywnie zasobów wody. Zasobów wody, które ona gromadzi w sobie, jak i również z gleby. Jest to produkt, który również pomaga nam efektywnie wykorzystać składniki mineralne, które też tam w glebie są skumulowane.